Teraz chcę Wam pokazać, będę cicho mówić, bo jest po piątej, a za ścianą jeszcze śpi córka. Chcę Wam pokazać, jak przygotowuję makijaż. Nie będzie to typowy tutorial. Po prostu pokażę Wam, co jest w mojej kosmetyczce i czego w tej chwili używam. Po kolei i będę wkładała zdjęcia, jak wygląda po każdym nałożeniu danej warstwy makijażu. Zapraszam do oglądania. I tak, pierwsze co, to wyjmuję paletkę. W tej chwili jest to paletka 10 out of 10 i to jest paletka cieni, z których tylko te trzy, które już prawie są zdenkowane, używam. O, tak lepiej widać. Bardzo jasny, cienisty, troszeczkę ciemniejszy brąz i prawie czarny, taki bardzo ciemna czekolada. Używam tylko tych trzech cieni. Jestem zadowolona. Pokażę Wam też przy okazji dwie paletki, które już pokazywałam. Tą używałam. Wiecie co, mogę Wam tylko powiedzieć, że są bardzo napigmentowane te cienie i się bardzo okruszają. Zrobiłam dwa makijaże podobnymi kolorami jak przy tej paletce. Nie sprawdziły się. Wzięłam oczywiście potem na następny dzień, użyłam trzech kolejnych i powiem Wam, że się sprawdzają. To jest ten jaśniutki, troszeczkę ciemniejszy i ten taki brąz bardzo, bardzo napigmentowany. Tu jest jeszcze taki właśnie ciemna czekolada, nie, taka cappuccino ciemna. Nie sprawdzałam tej, ale jak zdenkuję tamtą paletkę z tym bardzo ciemnym cieniem, będę używała tej. Tej paletki nie używałam jeszcze, także nic Wam na ten temat jeszcze nie powiem. I teraz tak, wykładam to, aby się dostać do kolejnych <laughs> etapów makijażu. Dobra. Słuchajcie, robię to w zlewie, ponieważ jakoś na stoliku w kuchni no, przy słabym świetle nie da rady, a tu zakupiłam sobie nową lampkę, która się odbija od lustra i tu robię cały makijaż. Nie mam toaletki niestety, <laughs> więc posiłkuję się łazienką. I tak, na pierwszy ogień Zaraz jak otwieram całą kosmetyczkę, używam doktora Einsteina. Zobaczmy, czy będzie widać, tak? Nie, muszę z daleka. Doktor Einstein to jest taki balsam do ust. To jest moje nowe pudełko. Prawie chciałam powiedzieć, że kolejne nie. Poprzedni, że tak powiem, jest na dnie i sobie postawiłam na stoliczku w sypialni, żeby na wieczór też sobie smarować. I tak makijaż zaczynam od posmarowania balsamem ust. I w międzyczasie, jak się wchłonie, robię makijaż. Pierwszą rzeczą jest Ingrid Cosmetic. I to jest baza pod cienie. Wygląda tak. I rozprowadzam ją takim pędzelkiem na powiekę. Nie wiem, czy widać, on jest skośny, z tym, że on był od, zaraz Wam pokażę, róż i bronzer i on był od kompletu. Tam się nie sprawdza, tu się sprawdza wyśmienicie. I teraz wkleję Wam zdjęcie, jak wygląda po nałożeniu baza tym pędzelkiem. Teraz przechodzę do, ponieważ ja nie korzystam z różu, nie korzystam, korzystam, tylko nie używam różu ani cienia, ani różu, ani bronzera, to mam taki dwupak, a może niżej złap, o, dwupak i raz najpierw nakładam na wewnętrzną stronę od nosa ten róż, a potem na zewnętrzną stronę bronzer. Na tą bazę bezpośrednio. Potem używam takiego pędzelka. On nie jest skośny, on ma bardziej, bym powiedział, taki z jednej i z drugiej strony obcięty. To są pędzle, których używam chyba za 4,99 z netką. Jestem z nich zadowolona. Rozprowadzam, wracając do tematu, rozprowadzam tym pędzlem po powiece. I na koniec, tylko tak aby. I potem używam tak tego cienia na róż, czyli wewnętrzną stronę oka. Ten, nie zobaczycie pewnie, taki ciepły brąz, taki rudawy, bym powiedziała, wiewiórkowy, na oko, tam gdzie był bronzer. I znowu już teraz blenduję tym pędzelkiem, a nakładam oczywiście bagietką, pacynką. No i na koniec też pacynką nakładam ten najciemniejszy, taką stawiam dość mocną kropkę na końcu oka. I oczywiście rozmarowuję tym pędzelkiem.
I na koniec, że tak chciałam powiedzieć, osypuję, nie, jestem osypana tymi cieniami, więc tym pędzelkiem miziam twarz, że nie użyłam bronzera ani różu na policzki, więc tym pędzlem, zabierając i rozblendowując do końca cienie na powiekach, przenoszę się na policzki, ewentualnie na czoło i na brodę. To, co zostanie, zdecydowanie mi wystarczy. No i w zależności od tego, jaki mam humor, tutaj mam granatowy tusz, zielony tusz i brązowy tusz. Ten, który trzymam w ręku rozpakowany, używam go najczęściej. To jest taki habrowy i pojedynczo też kupuję go w kosmetycznych sklepach. O, to jest taki habrowy, zwykła, lekko podwinięta szczoteczka. Ja nakładam trzy warstwy. Po jednej możecie zobaczyć, wkleję zdjęcie. Tak, jak wygląda po jednym razie. Jeszcze robię to dwa razy i już jestem gotowa. Tak wygląda mój cały makijaż oka, policzków i nosa i czoła. I na sam koniec używam oczywiście szminki albo balsamu takiego. Słuchajcie, to jest, pokazywałam Wam to w haulu. Niestety użyłam jej wczoraj ostatni raz, tylko aby Ci pokazać, bo już do denka się nadaje. Słuchajcie, o, właśnie tak się robi. Także <laughs> na miękko. Fajne jest, bo jest, nie widać jej na ustach, daje delikatny, nawet nie połysk. Wrzucę Wam zaraz zdjęcie. Wręcz powiedziałabym, że zostawia mat. Super, rewelacja. Jak chcę bardziej świecące usta, to wtedy używam takiej szminki. To jest numer 437 i to jest taki niudek. Kurczę, słaba jakość. Przepraszam Was za jakość, no w łazience nagrywam. Co mogę powiedzieć, jest 6:30, jeszcze ciemno. I to tak wygląda mój makijaż. Kiepski, kiepski, ale coś tam zawsze z tego, jakieś wnioski z tego <laughs> możecie wyciągnąć. Aha, jeszcze słuchajcie, ja nie robię nic z brwiami, tak jak panie na YouTubie. Mam tylko taką szczoteczkę z jednej strony i rozczesywacz. Rzadko z tego korzystam, bo raczej moje brwi są ujarzmiane przez kosmetyczkę i przeze mnie, więc rzadko tego używam. Mam też zalotkę, ale też jej nie skorzystam. Teraz zamykam. Za chwilkę wracam. <laughs> Pusty zlew, posprzątałam kosmetyki, ale nie powiedziałam Wam najważniejszej rzeczy.
Ponieważ zanim zacznę makijaż, biorę szybki prysznic, myję zęby, wiadomo, i się czeszę. I przed braniem prysznica, bo najpierw się czeszę, myję zęby i biorę prysznic, także między prysznicem używam, o, słodeczko, używam już tego kremu, co Wam 2 miesiące temu pokazywałam. To jest Ziaja Sopot Spa i tu jest wspaniały podmakijaż. On ma taki błękitny kolor. Ja myślałam, że to jest efekt mojego światła w łazience albo ewentualnie <laughs> przenikliwość pudełeczka. Nie, on jest błękitny. Ma bardzo dobry skład. Przeczytam Wam. Jest to solanka sopocka, hydroretinol, laminaria. Jest też filtr UVA i UVB, witamina E, prowitamina B5 i olej kanola. Ja nigdy nie miałam kosmetyków z olejem kanola i myślę, że to właśnie to coś tak pachnie. Ale mnie to nie przeszkadza, bardzo szybko się wchłania, mówię. Po wyjściu z prysznica to jest szybki prysznic, nie taki jak wieczorny czy tygodniowy, aby zwolnić łazienkę, bo zaraz domownicy też chcą skorzystać. Więc on już się wchłonął i mogę wtedy robić makijaż. I tak.